Powitać, powitać Państwa w, w piątym odcinku z gry Dome Kepper. Odcinku, w którym, jak w poprzednich odcinkach mówię, walczymy, eksplorujemy, wydobywamy różne materiały, pokonujemy wrogów różnej, różnistej maści. Im dłużej jesteśmy na planetach, tym nowsi wrogowie są. To planetę również są inni wrogowie. Nie zdarzyło się tak, żeby byli ci sami prawie, no chyba że tylko te latające małe pierdy i ten jeden biegający, więc będzie ciekawie. Bez zbędnego przedłużania możemy przechodzić zaraz do gry, tylko chciałem wam powiedzieć, że dziękuję wam za aktywność, dziękuję za to, że jesteście, za, za to, że po prostu oglądacie i po prostu wspieracie mój kanał. Bardzo chętnie bym e, po prostu był wam wdzięczny, gdybyście napisali jakiś na przykład komentarz o treści, co by było można dodać, e, czy może coś przegapiłem, albo jeśli wiecie jakieś poradniki o treści tej gry, chętnie przyjmie e, mi się po prostu do głowy. Ale dobra, bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania i lecimy. Dobra, kontynuujemy naszą podróż. Musimy dać troszeczkę się temu roz, e, rozpocząć. Jak wiemy, w ostatnim odcinku trochę się jednak działo, bo było dużo, ale to dużo pierdów do zniszczenia. E, musimy sobie na pewno tutaj gdzieś pozbierać materiały. O, gdzieś tutaj będą. Zaraz, mam nadzieję. O, są. Super. Kobalcik jeszcze, super. O, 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 o. No tak, też tutaj jest do aktywowania. Dobra, aktywujemy. Dobra. To będzie git. Okej, odcinki jak standardowo około trzydziestu minut będą. No, nie da się ani krótszych. Po prostu tak jest już. Niestety. Mam nadzieję, że będzie też oko to tam podróż nasza tutaj. Dziękuję. E, Okej. To jest ten gałgan. Dobra, tutaj się tak przekopiemy. E, Okej. Tutaj niby coś było. O właśnie, o wilku mowa. To trzeba wracać, bo zaraz atak nadejdzie. A tego bym nie chciał przegapić ataku, bo wrogowie są naprawdę, naprawdę już silniejsi. No dowieziemy to żelazo i te inne materiały, będę naprawdę zadowolony.
Pyk. Ulepszenia. Naprawa kobaltem. Moc wiertła większa, szybkość udźwigu. Elektryczna klinga. Poproszę. No po prostu muszę elektryczną klingę. Nie mogę się oprzeć. Oszczep dwadzieścia. szesnaście na to, tak. Więcej życia nie. Dwa i pełne wyczerpanie. Czas doładowanej zdolności bojowej. Zabójczy wybuch. Thrilling stamina. Siła ogłuszenia. Odnowienie czas strzału sześć. Stun strength jeden osiemdziesiąt do trzy. To, to. Feeling stamina. Nie, nie stać nas, nie mamy wody. Okaż się gałązka. Ej. E, taka mech ta fala. E, poproszę na więcej żelaza, bo więcej żelaza zawsze chętnie przyjmę. Dobra, mm. Lecimy. Wiertło jeszcze, jeszcze, chociaż prędkość byłaby super. Aha, koniec. Dobra, tam coś się pokazało. O, tam jeszcze coś, kurde. Fajnie, kobalcik. Dwa. Trzy kobalty, lala. Podoba już. Aktywujemy kolejne. No to jest do zakończenia gry. Ale chciałbym się jeszcze pobawić, nie ukrywam. Chciałbym ogólnie jeszcze nieco porobić tutaj. <laughs> Nie wierzę, że muszę to kopać. Ogólnie zapraszam was do lajkowania, subskrybowania, wbijania na Discorda też. Bo no, yy, planuję zrobić. Na razie się do tego, tego przymierzam i myślę, jak to by zrobić, aby społeczność też miała swój głos, żeby mogła jakby robić wiele innych rzeczy. Jakby miała swój głos i mogła, jakby to powiedzieć, decydować co nieco o naszych losach. A tym właśnie prędkość tu, D ulepszenia siedemnaście. Siła szybkość, siła udźwigu, poproszę. Siła udźwigu będzie super sprawą. Odbicie eksplodujące to Siła dźwigu będzie naprawdę super. Jeszcze, póki jestem tutaj sobie zaraz strzelę na samym dole typu lighting. Naprawdę, co tutaj się dzieje? Tutaj się gdzieś... A, na dole jest, dobra. Warto wiedzieć, coś jest na dole. No siła dźwigu teraz jest, ło, panie. Jeszcze się naładujemy zaraz. Pyk. Walka. O, gałganki. A, nie, nie, nie. Pyk, pyk. Dzień dobry. Gałgan. Dobra, daliśmy sobie rady. Jakoś nie zostaliśmy mocno zniszczeni przez to wszystko. Ważne, że działa i dajemy sobie radę. No sprawdzę tylko, czy nam się nagrywa. Tak, nagrywa się nam gierka, super. Okej. Tu, tu. O, kobalcik jeszcze tutaj mieć fajny. Materiały. Super. Woda. Okej. O panie, ale teraz mamy dużo. Nosimy. Szybko się transportujemy i nosimy bardzo dużo. Nie no, super. Cieszy mnie to. Niezmiernie. No podwójne, <laughs> aż mam podwójne, nie wierzę w to, bo kurde, mm, bardzo tego potrzebowałem. W następnym odcinku prawdopodobnie zakończymy naszą przygodę tutaj. Te, te ulepszenia. Prędkość. Zobaczymy, czy nam starczy. Nie, e, tam to na pewno. Wiertło możemy sobie ulepszyć na koniec dosłownie. Nam aż tak nie potrzeba. Wolę szybszym być. Bo bycie szybszym fajne. Aha, tutaj jest typowy.
Koniec jakby kości. Dobra. Widać, że mapa zaczyna się po prostu zmniejszać, kurczyć. Widać to bardzo dobrze, ale dajemy sobie radę. Dobra, lecimy sobie na szybkości. Tyk. Dostajemy trzy. Prędkość naszej postaci. Szybkość. Jest. I to. Można by było oszczep zamontować albo lepszą tarczę z biegiem czasu. E, naprawmy już na maksa. Przygotujmy się na atak. No, gałganki. Paszcie się tam przeciwnicy. Dobra, są. Gałgaństwo. A! Zabolało. Ale mamy naprawę, która nam dużo dała. Fajnie. Super, cieszy mnie to. Myślę, że właśnie w następnym odcinku skończymy e, tą planetę w sumie. Tak będzie to wyglądało. Aktywuję. Coś znajdziemy? Pusto. Dobrze, że pusto. Ale tutaj znalazłem, haha. Trochę jednak jeszcze mam zdolności do znajdywania tego i owego. I już tak jakby nie będę potrzebował wiertła, bo po prostu według mnie po prostu mogę spędzić ten czas na yy, ogólnym zdobywaniu tych rzeczy. No, mamy prędkość i dźwigarność. Nie muszę się o to martwić. Po prostu jestem bardzo szybki. <laughs> Bycie szybkim jest naprawdę super. Polecimy sobie ostatni raz na lewo. Zobaczymy, czy aby na pewno wszystko tutaj mamy wzięte stąd. Do rejonu. Dobra. O, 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 o.
E, tutaj jest ta kopuła, widzę. Ale tutaj coś nam się wyświetliło. Zaraz będę musiał czekać bufala. Kobalt, super. Więcej kobaltu, lepsza zabawa. Dobra, czyli tutaj mamy tą strukturę. Jednak ja bym się jeszcze pokusił, aby pójść na prawo i sprawdzić całą prawą stronę sobie. Wydobyć wszystko, co tam jest, abyśmy nie musieli się już mę- męczyć. O, pyk. Ładujemy dodatkowe rzeczy. Eee, no. O, wiadomo. Ulepszenia. trzydzieści mamy. Ok. Wiertło nie. Oszczep. Lepszy. Przyspieszone odbicie. Będzie też super. No i można będzie tarczę w przyszłości zrobić. Albo wzmocnione wyczerpanie. Ała! Jesteśmy... Fajny atak. O kurde. Coś tam lezie. O nie, to coś strzela. Druidowe dziadostwo. Trzeba zabić. Dobrze. Gałgaństwo. Pyk, pyk, pyk. Kurde, przegapiłem. Gałgania. To jest boss! No nareszcie. O, o. Już się bałem, że coś się wydarzyło. O lipka. No, ostro się działo. Oj, ostro. Oszczep jest spoko. Aczkolwiek widzę, że ma swój minus. Jeden poważny minus. Jest po prostu gałgaństwo. Wolno się ładuje. Chciałbym szybciej się ładują. Ciekawego tu jest? Ta, tam na dole mamy. Super. Warto wiedzieć. Woda. O, o, jak fajnie, jak dobrze. Kurde. Tego mi było trzeba.
Dziękuję. Woda. No dawaj, zmieścicie się. Wierzę w was. Tutaj tak ciasno, <laughs> że masakra. Ale mamy tego uhu, no w sumie za niedługo będzie koniec gry, bo no taka prawda, że już mamy prawie całą mapę wyeksploatowaną. Poradzić. Co by tu poradzić? Dobra. Na prawą mańkę na dół też zjedziemy prawie całkiem. A no tak, tutaj już prawie. Tak, eksploatowali chyba wszystko. Myśmy. A, jeszcze coś tam jest, aha. Kobalt. Fajnie, wow. No to na następnej fali będziemy chyba zbierali już manatki, moi drodzy. Tak prawdopodobnie będziemy zbierali manatki. Myślałem, że będzie ten odcinek trzydziestominutowy, aczkolwiek widzę, że jednak odcinek może być krótszy. Niestety widzę, że może być krótszy. Chomik. Dostaliśmy osiągnięcie chomik. Te ulepszenia. dwadzieścia cztery. Hmm. Odbite pociski energetyczne wybuchają. Siła tarczy. Wzmocnione wyczerpanie. Czas trwania zdolności cztery na siedem. Czas doładowanej zdolności bojowej. Arena damage. Arena stun, szybkość. Dobra, takie coś bym zrobił. Eee, bo mogę odbicie większe, osłonkę większą mieć, albo wybuchowe odbicie. Wolę wybuchowe odbicie. Eee, anatomię też zarzucę. To drogie. O dwa i cztery. dwa. Eee, The Chambers. Pamięciowa, dobra. Jeszcze sobie może ulepszenia naprawmy kobalcik. A! A! Wracaj tu, gałganie.
I fajnie. Szybciutka fala była, o panie. Myślałem, że będzie gorsza. A tu takie coś. Takie niebotyczne rzeczy nam się trafiły. Dobra. No. Idziemy tutaj. Trochę to też można poszerzyć zawsze. Coś ciekawego? Już całkiem, całkiem pusto. Oj, całkiem, całkiem pusto. Dobra, całą mapę mamy prawdopodobnie wyeksploatowaną. Więc aktywację budowstwa tutaj. Pyk, pyk. Chciałem to... Hmm. Bo ja jak to założę, wiem, że będzie oj ciężka horda. Pyk, dziękuję. Wiecie, co się wydarzy, moi drodzy. Tego bym chyba tego jeszcze zakładał. A? Nie wiem. Też dobra, jak zakładać to zakładam. Ulepszenia. Mamy coś do ulepszenia? Życia nie. Automatic repair. No dawaj. Wybronimy to. A! Ale rozbiliśmy problemy. Niedużo ich zostało. Ale całkiem, całkiem. A. Bez szału. Mech. Chciałem ich wykończyć osobiście. Kopułę ratowano. Mm, przetrwane fale dwadzieścia sześć, czas gry sześćdziesiąt jeden minut, przebyty dystans szesnaście kilometrów, poziom trudności trudny. Zabite stwory sto dziesięć, rozbite skały osiemset dwadzieścia siedem, wydobyte zasoby osiem, rozmiar mapy średni. Odblokowano nowego zwierzaka, odblokowany nowy świat, odblokowany nowy rozmiar mapy, odblokuj nowy element.
Odstraszacz. Montuje zbiornik, który wytwarza płyn odstraszający potwory. Aktywuj go, aby rozpylić substancję poza kopułą, co opróżni, opóźni kolejną falę potworów. Prestiż. Nowy tryb gry. Zdobywaj i wysyłaj do domu jak najwięcej zasobów, nim twoja kopuła zostanie zniszczona lub bezpiecznie nie opuści planetę. Nowy znawca, nowy strażnik. Chętnie go wybiorę. Nowy znawca. Strażniczek. Oczywiście musi być mistrz gra... grawitacji. Kopuła. Kopuła z mieczem lub kopuła z laserem. Mi się zdaje, że kopuła z mieczem jest też spoko. Nowy zwierzak. Inżynier lub znawca. Znawca ma ponoć jakieś inne rzeczy. Gadżet, tarcza. Odstraszacz nie. Tarcza. Tryb polowanie na relikt. Okej. Okay. Także więc, moi drodzy, wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, być na bieżąco, klikania w dzwoneczek. Oczywiście to nie jest wymóg, wasza dobra wola. No i co? Tym pięknym akcentem zakończenia kolejnej planety kończymy nasz odcinek. Trzymajcie się, cześć, pa, uf, uf.